Zbieranie doświadczenia, no bo to jednak Młodzieżowa Rada, czy też ze strony, jak u mnie jest, jestem sekretarzem, to ze strony formalnej, ale też z doświadczenia takiego, że trzeba wystąpić przed, przed publiką, trzeba tremę oswoić i to też duże też doświadczenie daje, że mamy nawet kontakt z starostwem, z urzędnikami, poparcie pana starosty, to się liczy.
To daje dużą swobodę, jakby widzimy to wszystko od kuchni. I kiedyś jakbyśmy faktycznie zajmowali jakieś stanowiska w samorządzie, no to wiadomo, że jest dużo łatwiej i tych błędów się popełnia mniej, gdy teraz jakby od najmłodszych lat mamy przyjemność w tym brać udział i ma nami kto pokierować. Także jest to bardzo duże doświadczenie i będzie na pewno kiedyś łatwiej coś takiego zorganizować.
Podczas spotkania z panem burmistrzem też staramy się tak rozmawiać na temat różnych miejsc. Mówiliśmy o takim centrum aktywności młodzieży, ale to w sumie jeszcze będziemy na pewno rozmawiać. No i myślę, że jest dużo rzeczy do robienia w Brzozowie.
Nawet organizowaliśmy jako Młodzieżowa Rada z panem burmistrzem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w amfiteatrze tutaj w Brzozowie, w Parku Jordanowskim wieczór filmowy. Dzieje się. Co tydzień coś jest.